Zawody to nie jest, Marcin, najlepsze określenie Szczupak Moran Cup. Lepsze to małe wesele. Tak scharakteryzował niedawną imprezę jeden z moich znajomych. Edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy dodatkowo wypadała w czasie Euro dwa tysiące dwadzieścia i meczu o wszystko Polska-Hiszpania. Na zawody pojechaliśmy z nadzieją na dobrą zabawę, mądre wędkarskie rozmowy i to też było dla nas ważne, zapunktowania przynajmniej z jedną rybą. Cel zrealizowaliśmy w stu procentach. Zapraszam Was na krótką relację. Zawody zorganizowane były w Zatoce Anastazewskiej. Najpierw trochę informacji, które przekazał na odprawie sędzia główny Jacek Kolendowicz. Jest kilka charakterystycznych miejsc, gdzie wędkarze najczęściej łowią szczupaki. Są to strome spadki w okolicach tak zwanego banana i dwóch wysp po prawej stronie jeziora oraz wypłycenie, które z powodu kształtu zostane, zostało nazwane Ameryką. Sporo ryb padło także w zatoce przed Ameryką po lewej stronie, a atrakcyjny okazał się także przesmyk na otwartą wodę i okolice suchych drzew. Z grubsza wędkarze dzielą się na profesjonalistów i amatorów. dziewięćdziesiąt procent tych drugich nigdy nie będzie pierwszymi. Profesjonaliści dzielą się na kilka grup. Na przykład niektórzy z nich to zarozumiałe buce albo zwykłe buce oraz autorytety. Amatorzy też mają kilka podgrup. Są nieśmiertelni hejterzy, którzy mało łowią, ale dużo piszą. Są amatorzy historycy, których ulubionym zawołaniem jest „Panie, kiedyś to były ryby”. Są też mili amatorzy rekreacyjni, zadowoleni ze swojego miejsca w wędkarskiej hierarchii i po prostu wypoczynku nad wodą. Są też wędkarze, których określiłbym zwrotem amatorzy aspirujący. To osoby, które z obiektywnych powodów pewnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nigdy nie awansują do grupy profesjonalistów, To niemała grupa wędkarzy, którzy chcą łowić świadomie, mądrze i coraz skuteczniej. Czasami grupa aspirujących amatorów spotyka na swojej drodze profesjonalistów, tych z najwyższej półki, półki z autorytetami. Najczęściej są to wędkarze spełnieni, skoncentrowani na tym, co robią i zazwyczaj chętnie, choć to akurat nie jest cecha konieczna, dzielą się swoją wiedzą. Jeszcze przed wyjazdem na Powidz mój kompan rozmawiał z jednym z takich wędkarzy. Udzielił on nam bardzo prostej rady. Łówcie na głębokiej wodzie. Dla amatora jest to jednak rada z gatunku polecieć na księżyc. Otóż łowienie z ręki na głębokiej wodzie jest obiektywnie wyjątkowo trudne. Wymaga ogromnego samozaparcia, wiary i przekonania graniczącego z pewnością, że tak da się złowić rybę. W ogromnej, głębokiej wodzie, obławiając przecież tylko jej bardzo wąski wycinek. To, że szczupaki na takiej wodzie są i żerują, to wiadomo. Z powodzeniem łowi się je w takich miejscach, na przykład na żarnowcu, ale w trollingu. Łowienie z ręki to zupełnie inna bajka.
Mijamy właśnie miejsce, gdzie wczoraj padły chyba cztery szczupaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć łódek w takiej małej zatoczce parometrowej. No i wszyscy próbują powtórzyć ten wczorajszy sukces.
Pierwszego dnia zdaje się, że z tej rady nie skorzystaliśmy, szukając uparcie ryb w płytszych miejscach. Zaliczyliśmy jedno nie, niemrawe branie przy suchych drzewach. Jeśli jednak aspirujący amator trafia na drugi autorytet, który w prostych słowach mniej więcej powtarza i rozwija rady pierwszego, a na każde twoje zwątpienie odpowiada: no ale jak się nie da? No da się, da się, tak właśnie łowi się szczupaki. Drugiego dnia pływaliśmy już tylko po głębokiej wodzie, kilkunastometrowej. Najpierw bez problemu znaleźliśmy ławice ryb i zapisy towarzyszących im szczupaków. Mieliśmy może ze dwa momenty zawahania, tym bardziej, że nieopodal w zatoce stało kilkanaście łodzi. Tam pierwszego dnia złowiono kilka szczupaków. Aspirujący muszą jednak zacisnąć zęby i trzymać się wytycznych. Cierpliwość i zaufanie popłacają, a wiara pomaga osiągać sukces.
Jest rybka. Pierwsza. Może nie ostatnia. Sławek wyjął. Także dzwonimy. Dzwonisz?
Tak. Do Marcina Kotowskiego.
Dzwon- Dzwonimy po, po sędziego.
Marcin Kotowski Fish. Cześć Marcin. Sławek, możecie podpłynąć. Tutaj rybkę złowiliśmy. W lewo od banana.
Między bananem a Ameryką.
A pomiędzy bananem a Ameryką, w środku, po środku. Z alum, al, łódka Aluma Boats. Przed, przed cyplem, przed cyplem. Bardziej prawy brzeg jak będziesz płynął. Tak, łódka Aluma Boats. Dzięki, hej.
Dobra, to załóż tą kamizelkę. Tu jest taki system, że jeśli złowi rybę, to trzeba założyć kamizelkę.
Tak jest. Cała przyjemność jeszcze zapakowana nie była <laughs> używana, a miejmy nadzieję, że nie, że nie jeden raz będzie dzisiaj użyta.
Wtedy sędzia wie, do kogo ma podpłynąć. Szczupaczek taki, no myślę, że pod dziewięćdziesiąt.
No, przyzwoity.
To opowiadaj, Sławek, jak to się stało?
Zacząłeś jeść kanapkę, <laughs> a ja zacząłem łowić.
A, dokładnie. Dokładnie tak. Kanapka bardzo dobra. Catering z hotelu Moran na pełnym wypasie.
<laughs> Nie, naprawdę. Możemy tutaj tylko organizatorów pochwalić, bo naprawdę nie żałują na wyżywieniu i na organizacji tej imprezy. Naprawdę na wysokim standardzie.
Tak, i dodatkowo y, zmieniliśmy dzisiaj w ogóle taktykę.
Tak.
Wczoraj pływaliśmy po trzcinkach, chcieliśmy jakiegoś szczupaczka złowić. Po rozmowie zresztą z sędzią, który zaraz tu przypłynie, stwierdziliśmy, że dzisiaj będziemy łowić tylko na głębokiej wodzie. I jednego szczupaczka tutaj koledzy złowili, a my dołowiliśmy drugiego.
Oj, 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 dostałeś!
Uuu, dyskwalifikacja, panowie.
<laughs> Robicie zdjęcie?
Robimy.
A, to ja sobie też nie, swoimi rybami nie dam. Nie.
No zobaczę sobie, jak to wygląda.
Kurde, no tam mi w podbieraku zęby no jak zwykle.
To jest żywy, także poszedł.
Ale mocno? Od razu w dół.
Dobrze, to dziękujemy i do zobaczenia.
osiemdziesiąt trzy centymetry. Ostatecznie okazało się, że dała mu ona czwarte miejsce w zawodach, a do trzeciego zabrakło ledwie trzech centymetrów.
Czy ryby brały także w innych miejscach? Tak. Czy na głębokiej wodzie można było je łowić na lżejsze zestawy? Tak. Czy odkryliśmy jakąś tajną metodę? Nie. Nabraliśmy jednak wiary, że na kilkunastometrowych połaciach wody można skutecznie łowić z ręki. Dla mnie to nowość, dla profesjonalistów żaden news. Dziękujemy za wskazówki. Wracamy z Powidza bogatsi o cenne doświadczenie samodzielnie zdobyte już nad wodą. Praktyka nadążyła za teorią. Nie mam porównania z innymi zawodami, bo bardzo rzadko na nie jeździmy. Właściwie wcale. Kilka lat temu podczas trollingowej imprezy nad Żarnowcem nasza łódka trafiła metrówkę i w sumie wypadów wędkarskiej żyłki na zawody tyle. Na pewno jednak Powidz odwiedzimy w przyszłym roku na Szczupak Cup Moran dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nie jest to impreza tania, ale warunki mieszkaniowe, zaangażowanie organizatora, pakiet wieczornych imprez, catering absolutnie tłumaczą cenę. A wędkarsko? Za rok już świadomie i z pełnym przekonaniem przez dwa dni będziemy szukać toniowych szczupaków żerujących na ławicach przepysznych sielaw. A właściwie tylko tego jednego, dzięki któremu być może wygramy imprezę. Organizatorom dziękujemy za gościnę, a wędkarzom skupionym w lokalnym stowarzyszeniu za opiekę nad tym przepięknym i krystalicznym jeziorem. Brawa należą się także operującej na jeziorze spółdzielni rybackiej, która wydaje się, że rozumie wędkarzy i ich potrzeby. Suplement.
Nie, może włączcie.
Dzień po zawodach na głębokiej wodzie padł szczupak sto dziesięć centymetrów, złowiony na ponad dwudziestocentymetrową gumę. Niech żyje szczupak i jego łowca.